Z Ewangelii według świętego Jana. Kogo szukacie? A oni zawołali Jezusa z Nazaretu. Szukali Jezusa, żeby go pojmać, żeby go torturować, głodzić, niewinnie oskarżyć, niesprawiedliwie osądzić, ukrzyżować i pogrzebać. Nie wiedzieli, że jednocześnie całe swoje życie szukali Jezusa z Nazaretu, bo tylko On był prawdziwą i jedyną odpowiedzią na ich największe życiowe pytania i na ich wszystkie życiowe dramaty i dylematy. I ja myślę, że dokładnie tak samo jest z nami, z nami. I my szukamy Jezusa Chrystusa, czasami wytrwale, czasami mm, heroicznie, w wielkim cierpieniu, w samotności, w bólu. Szukamy Jezusa Chrystusa, nawet sobie z tego nie zdając sprawy. Mówimy często: szukam szczęścia, szukam miłości, szukam wybaczenia, szukam nadziei, szukam odrobiny dobrego życia, szukam odrobiny świętego spokoju, szukam kogoś, kto mnie uszczęśliwi, szukam chwili dla siebie, szukam tego, czego mi najbardziej brakuje. I dopiero z perspektywy uświadamiamy sobie, że tak naprawdę całe życie nieustannie szukamy tylko Jego, naszego Pana i Zbawiciela. Tylko w Nim możemy odnaleźć to wszystko, czego tak bardzo nam potrzeba. Pytanie brzmi, co zrobimy, gdy znajdziemy? Bo ci z dzisiejszej Ewangelii, jak znaleźli, jak go odkryli, jak go poznali, to go natychmiast zabili w sobie i zabili dla świata. I to jest to wielkie niebezpieczeństwo po szukaniu Jezusa. Ono się dokonuje także w naszym życiu. I trzeba chyba zdać sobie sprawę z tego niebezpieczeństwa, a potem się przed nim uchronić. Szukam Jezusa Chrystusa nie po to, żeby Go mieć na własność, nie po to, żeby mnie uszczęśliwiał i tłumaczył mi świat. Szukam Jezusa Chrystusa, żeby Jemu oddać wszystko, co moje i siebie samego. I wtedy zamiast krzyżowania Jezusa będzie prawdziwe uczczenie Pana świata. Szukamy Jezusa Chrystusa także dziś, w tym tragicznym dniu ukrzyżowania. Do zobaczenia jutro.